Cześć, hello, Sziasztok. Witam w drugiej części The Settlers dwa. Miało nie być drugiej części, ale wyszły dosyć ciekawe kwestie. Mianowicie udało mi się bardzo mocno przyspieszyć tą grę z dwudziestu pięciu klatek na pięćdziesiąt klatek na sekundę. Ale zanim do tego dojdziemy, chciałem wam pokazać, jak gra prezentuje się na Amidze tysiąc dwieście, zarówno pod kontrolą systemu trzy dziewięć, jak i cztery jeden, bo ta Amiga jest wyposażona w Blizzarda PowerPC z kartą B-Vision. Nie przeciągamy, nie zagadujemy, zaczynamy. Zobaczymy, jak się ta gra prezentuje na Amidze tysiąc dwieście. No i zobaczcie, procesor sześćdziesiąt sześć megaherców, prędkość taka sama jak na Amidze cztery tysiące z procesorem sto megaherców. Co tu robi taką różnicę? Nie mam pojęcia. Okej, przenieśmy się na Warp O S-a. Zobaczymy Amiga trzy dziewięć, trzysta megaherców. Możecie teraz napisać w komentarzu, ile będzie klatek na sekundę na Amidze tysiąc dwieście PowerPC. Co? dwanaście klatek na sekundę na trzystu megahercach. <laughs> dziesięć klatek na sekundę. jedenaście. Śmiać się czy płakać? Ale to tak nie może działać. Przełączam się na Amiga O S cztery jeden. W kamerce nie widać, mam moją ulubioną koszulkę z Elvisem Presleyem. Czapeczkę też mam z Elvisem zresztą. Natywne Settlers dwa na Amiga O S cztery jeden. Wybierzmy sobie tą samą mapę, co we wszystkich innych testach. Ile będzie klatek? Obstawiamy zakłady. Co? pięć klatek? Nie, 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 nie. To był jakiś błąd. trzy, cztery, pięć klatek na sekundę. Co? <laughs> Ej no, no tam nawet jedna klatka mi wskoczyła, moment. Nie da się kliknąć, a da się, trzeba poczekać. Ale to jest jakaś parodia. Na Amidze tysiąc dwieście B-Vision PowerPC trzysta megaherców mam lekko ponad pięć klatek, jeśli nie ruszam ekranem. Bo jak ruszam, to spada do czterech.
To jest żart, to nie jest konwersja. Ta gra w oryginale wymaga jako minimum P C ta cztery osiem sześć D X sześćdziesiąt sześć megaherców. No ja w tej chwili tutaj dysponuję mocą obliczeniową, no spokojnie Pentiuma. Dobra, nie będę się pastwił. Sami wyciągnijcie wnioski. Nie chcę robić jakiegoś super długiego odcinka, więc zmierzamy do meritum sprawy. Amiga cztery tysiące Tower G trzy osiemset megaherców. Mam do pięćdziesięciu klatek na sekundę, a było dwadzieścia pięć. Jak udało się to zrobić? Już wam pokazuję. Wyjdę z gry. Aby podwoić osiągi na mojej Amidze, musiałem się przełączyć z karty dźwiękowej Sound Blaster sto dwadzieścia osiem na amigową Paulę. I oto cała magia, cały sekret tego <laughs> przedsięwzięcia. Dla mnie to jest jakaś katastrofa, naprawdę. Ja wiem, że Paula i Sound Blaster mają wpływ na szybkość działania gier. Kiwało się tam nieraz kilka klatek na sekundę, przełączając się z Sound Blastera na Paulę. Bez przesady, tutaj mamy sto procent różnicy. Ten sam trik zrobiłem na Amidze cztery tysiące Desktop. Tam mam Picasso cztery, kartę B F G sześćdziesiąt osiem zero sześćdziesiąt sto megaherców i zyskałem dzięki temu cztery klatki na sekundę. Po co kupywać do Amigi kartę dźwiękową, jak wszystko działa wolniej? Mam ogromny mętlik w głowie, chaos i chyba nie będę robił żadnego podsumowania. Obejrzeliście materiał, dziękuję za to, żeście go obejrzeli. Wnioski pozostawiam wam. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Miłego dnia wam życzę. Bądźcie zdrowi. Bye bye. Wison dla Taszro. Amiga C D trzydzieści dwa. Toms.